Nauczyłam się tutaj szanować innych ludzi.
5 złotych kluczy do szczęścia.
I learned how to be more confident.
Radzenia sobie w życiu z trudnymi sytuacjami właśnie poprzez stosowanie różnych technik oddechowych.
Wygrana czy przegrana, to zawsze wygrana.
When I go into the forest and I see the trees and I breathe in the air because it's like really clean and I really like that.
To się czuję tak miło. Cieszę się, że tu jestem.
Przyjeżdżam tu jako uczestnik na ART Excel, potem na YESy.
Kiedy już skończył się czas na YESy, to dalej sobie nie wyobrażam wakacji bez Taraski, więc przyjeżdżam jako opiekun.
Łzy się kręcą w oczach, bo po prostu widzimy zmiany w tych dzieciach.
Powiem szczerze, że szukałam obozu albo kolonii, które są niedaleko od domu i mają jakiś taki fajny program.
Tutaj jest fajnie, bo nie ma zasięgu, więc dzieci mogą się skupić tylko na zabawie.
Są już tutaj trzeci raz i po pierwszym razie właśnie nie chciały już nigdzie indziej jechać, tylko tutaj. <laughs>